To kolejny odcinek Powrotu do chwały. Dzisiaj już na dobre zaczynamy nowy sezon Ajaxem. Zaczniemy oczywiście od transferów. Cały lipiec nie mamy żadnych meczy, chociaż nie, pewnie zaraz mi wyskoczy zaproszenie do pucharu przedsezonowego, pewnie przyjmiemy to zaproszenie. No i potem w sierpniu ruszamy pełną parą. Już 5 sierpnia zaczynamy ligę, a 16 zaczynają się eliminacje do Ligi Mistrzów, które oczywiście musimy wygrać, musimy się zakwalifikować, bo naszym celem w tym sezonie jest oczywiście Mistrzostwo Holandii, to najważniejsze. No i próba wygrania Ligi Mistrzów. Jeśli jeszcze w tym sezonie Ligi Mistrzów nam się nie uda wygrać, to nic straconego. Nie oczekiwałem, że po dwóch sezonach będziemy w stanie wygrać Ligę Mistrzów, ale to była miła niespodzianka i po wygranej Lidze Mistrzów myślę, że nasz cel powrotu do chwały byłby spełniony. No ale dobra. Zobaczmy na nasz skład, ułóżmy go w pełni tak, jak powinien wyglądać. Nasz najmocniejszy, czyli El Ghazi na skrzydło i w sumie chyba tyle. Dobra. Mam tutaj otwarte komentarze z waszymi propozycjami. Czy my kogoś właściwie potrzebujemy? No może jedno wzmocnienie jakieś by się przydało. Na jaką pozycję? Nie wiem, zaraz poszukamy według nazwisk. Milik raczej jest nie do zastąpienia, prawda? Nikt go nie chce z was zdejmować zapewne. No ogólnie mamy młodych zawodników, to już powtarzałem wiele razy, młodych zawodników z potencjałem i naprawdę dużo tutaj nie musieliśmy kupować, bo większość z nich tu była od początku w Ajaxie. Po prostu potrzebowali dobrego trenera, który pokaże im drogę, prawda? Drągowski już overall 75. Niedługo, niedługo może próbować zastąpić Cillessena. Ale to może dopiero w połowie sezonu. Okej. Okej. Zerknijmy teraz na wasze propozycje transferowe. Ciekawy tu dla mnie wygląda chyba Olivier Torres. Olivier... Albo Torres, po prostu piszę Torres. I poszukajmy go. Czy ktoś taki istnieje? Jest, Oliver Torres, przy takie O, U z kreską. Z Atletico Madryt. Jest to pomocnik ofensywny, niby, ale poczekajcie. Pomocnika ofensywnego no nie potrzebujemy, mamy tego Klasena, ewentualnie Odegaarda, żeby sobie też tam pograł. A Klasen ma lat 23, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Kto tu jest najstarszy? Sprawdźmy według wieku nasz podstawowy skład. 22 lata, no nie, 22, 21, tutaj było 23, 19, 19, 19, 24, 22, 25. Bramkarz najstarszy 27. Van Rijn wygląda najsłabiej. Może jakiegoś prawego obrońcy poszukamy w tych komentarzach. Co wy na to? Zapomniałem wam powiedzieć, żebyście dopisywali pozycję. No i jest problem teraz. Rugani. Wiem, że to jest obrońca, ale czy on może grać na prawej obronie? W ten sposób nie mogę nic sprawdzić chyba. Kurde.
No, cóż, czy Rugani może grać na prawej obronie? Zapytam o niego. I przy okazji sobie sprawdzimy, czy ktoś z naszych może grać na prawej obronie. Tutaj Riedewald może grać na lewej. Veltman mamy Helika, który mógłby zagrać na prawej. Właśnie, mamy Helika, 20 lat, może by w niego zainwestować i on tu będzie dobrym następcą. Mamy 34 miliony. Szukamy dalej. Co my tu mamy jeszcze w tych komentarzach? Niang, Halilowicz. Właśnie. Nie mamy rezerwowego napastnika za Milika, ponieważ odszedł ten z Arsenalu, jak on się nazywał, Jaja Sanogo. Jest Zurkowicz niby, 19 lat, dobra, mamy napastnika. Jako tako. Ale może kogoś lepszego. Powiem wam, że ciężko do tego Ajaxu kogoś kupić, naprawdę. Może zerknijmy na globalną sieć transferową. Może tu ktoś będzie. Z Anderlechtu. A przypiszmy do niego skauta, czemu nie? Dobra, to są... Aha, tylko napastników tutaj szukałeś, no niestety. Dobra. Johan Boli. Moses Simon, chyba go gdzieś widziałem w komentarzach, dlatego przypiszę chętnie do niego skauta. I Andre Silva też mi się kojarzy coś. Dobra. Niech będzie na razie tyle. Trzech napastników obserwujemy. Coś jeszcze. Halilowicz z Barcelony. Halilowicz, Halilowicz. Wydaje mi się, że już tyle razy go kupowałem, że to żadna nowość by nie była w moich karierach. Dlatego myślę, że z Halilowicza bym zrezygnował jednak. Za dużo razy w moich karierach się pojawiał. O, Niang, Niang, Niang. Nie no, potrzebuję prawego obrońcy. Prawy obrońca, co my tu mamy? Musiałem sprawdzić wszystkie po kolei, może dlatego zrobimy cięcie. Jest obrońca, niby 6... To jest 6 milionów? Tak, on jest 6 milionów warty w tym wieku. Niech go obserwuje ten nasz scout. Na razie tylko obserwujemy. Bo myślę, że do końca okna transferowego akurat pojawią się raporty, więc nic straconego. Kowacic raczej nie, ale Nathan Ake jest na lewym obronie może grać, no to nie. Nathan Ake też się wiele razy pojawiał w mojej karierze. Wave? To jest chyba pomocnik. Nie? Tak, to jest pomocnik. Defensywny w dodatku. Znowu pojawia się Bartek Drągowski. Bartosz Kapustka. Ciągle mnie o niego prosicie, ale wydaje mi się, że on w FIFA nie ma potencjału. Ale niego obserwuję i może o niego spytamy. Zobaczymy, co z Kapustki może wyrosnąć. Młody, polski talent, czemu by nie? No i...
Nic więcej nie znalazłem. Jeszcze jeden komentarz właściwie, ale to jest chyba pomocnik. Nawet go nie ma tego, co bym chciał. Dobra, no to może jest źle napisane. No to lecimy dalej, bo zaraz dostaniemy pewnie zaproszenie. Więc po prostu poczekamy, aż nam... Ło, Rugani 29,5 miliona. Konkretna sumka wam powiem. A jakby dać za niego 20 równe nawet. Oszczędnie. Ciekaw jestem, czy on może grać na prawej obronie. A jak nie, to go zmusimy do gry na prawej obronie. Nie ma zaproszenia do turnieju przedsezonowy. Aj, bo turniej przedsezonowy chyba był, przed mistrzostwami. Tak mi się wydaje jednak. Nie do przyjęcia. Dostaliśmy ofertę transferową za Drągowskiego z Barcelony. Nie, nie, nie. On nie jest na sprzedaż, kochana Barcelona. No, no, no. Nuri. A wypożyczenie na 2 lata. Okej, zgadzam się. I tak mi się prawdopodobnie on nie przyda. Dobrze. Dobrze, dobrze. Zerknijmy na kalendarz. Tak, my tu graliśmy puchar przedsezonowy. Mój błąd, wybaczcie. No dobra, to w takim razie szybciej dostaniemy po prostu raporty odnośnie naszych zawodników. O, już jest odnośnie pierwszego zawodnika, ale zaraz Becker. Kupno. Prawy skrzydłowy 70. Ja bym go sprzedał, wiecie? Tylko jakby dali 3 miliony równe. Ja bym go sprzedał. I tak na mnie się nie przyda na tej pozycji, ewentualnie wystawiam Martina, więc żaden problem. 76 overall, środkowy obrońca wykazuje wielki potencjał. A to on jest akurat z tych, z komentarzy. No dobra, spróbujmy się o niego zapytać. 7 milionów. Spróbujmy. Na początek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A właśnie, z tym Ruganim nie skończyliśmy. Chociaż Rugani z Juventusu do Ajaxu taki transfer trochę nierealistyczny, nie? Może sobie jednak go odpuścimy. Trochę to by było takie przesadzone. Myślę, że w Juventusie on się dobrze trzyma. Ewentualnie może myśmy go mogli wypożyczyć. Co wy na to? A i przypadkiem potrenowałem znowu nie to, co trzeba. Potem w następnym treningu sobie pozmieniamy. Teraz tak, szukaj zawodników. Rugani raz jeszcze. Może Juventus... Aha, no to muszę czekać, aż minie moja poprzednia oferta. Okej, żaden problem. Poczekamy sobie. Oferta transferu przyjęta. Co z nim zrobić? Bierzemy go? 50 tysięcy chce zarabiać. Kurde. Kluczowy by był. A u nas może... Ważny. Nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ale nie jestem co do niego pewien.
Nie chcą Beckera, nie jest tyle warty, sobie go odpuścili. Ale mamy raporty z innych krajów, ale samych napastników mi tu szuka i pomocników, poczekajcie, bo z Holandii z naszej. O właśnie, on tam jest Holendrem, no to by idealnie nam tu pasował. No dobra. Dobra, czekamy na raporty dotyczące innych zawodników, reszty. Oferta transferowa kolejna. Mamy Tetę. Właśnie, to chyba nie. No to chyba sobie odpuścimy prawego obrońcę. Tietę spróbujemy wytrenować. Riedewald na pewno nie. Riedewald nie odchodzi nigdzie, panowie. Nigdzie. Nigdy. No cholera. Ten skład jest dobry. Nie ma co też kupować gwiazd do Ajaxu. Ajax jest znany z młodzieży, ze swojej szkółki w ogóle. No. Nie. Dlatego spróbuję tych młodych ściągnąć, ale trochę tych młodych też dużo mamy. Niestety. Bardzo ciężkie są transfery do Ajaxu, wiecie? Proponowy kontrakt został przyjęty. No dobra, spróbujmy ten transfer. Zobaczymy, jak na tym wyjdziemy. Spartak Moskwa, są inne rozmowy. Dobrze, dobrze, że przyjął nasz kontrakt. Chwilę, mam jeszcze jedną wiadomość. Przybył nowy zawodnik. Okej. Kolego, jak się masz? Środek obrony tylko stoi u niego, no niestety. No niestety. Ale myślę, że on może być zastępcą Veltmana. Oczywiście Helik też się... Helik się szykuje na prawą obronę, ewentualnie Tietę, a ten będzie zastępcą Veltmana. Takie jeszcze odmłodzenie, wiecie? Myślę, że to może być dobre, bo Veltman... No cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taki jest plan przynajmniej. Dix, sorry. Dobrze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz ustalmy sobie treningi nowe. Ostatnio w sumie nie wiem, co to trenowali, kto to trenował, a bo ostatnio była reprezentacja, do tego takie mieszane te treningi bardzo były. To zacznijmy od nowa, od obrony. Układać trening. Za kogo ja wziąłem? Za El Ghaziego, bardzo dobrze. No zacznijmy od bramkarza, Drągowskiego. Drągowski w sytuacji sam na sam. Mógłby jeszcze w sumie to trenować. Myślę, że jak osiągnie tak blisko, ponad 85 w tych statystykach, to przerzucimy się na wyrzuty i wykopy. To też mu się przyda, a na razie ciśniemy to. Ebeshilio. Ebeshilio na razie zostanie. Tutaj spróbujmy jakiegoś obrońcę walnąć.
Williams, myślę. Mijanie, gra w dziadka. Zaraz, z mijaniem on jest chyba dobry nawet. Z obroną tutaj też, no ale niech trochę pobroni. Martin, Helik już jest. Dobra, chyba będę musiał wywalić też Ebeshilio, bo chcę chociaż Tietech, no nie wiem, co z tym Tietech zrobić. Dobra, w każdym razie Veltman. Veltman też ma potencjał, patrzcie, on się zaraz rozwinie. Riedewald, niech to Riedewald, no na pewno Riedewald. Gra w dziadka, gdziekolwiek ona jest, tu. Ciężko tak ogarnąć te treningi, wiecie. No Beshilio wypadałoby wywalić. Żeby tego wrzucić. Tak by, no cóż, sorry Beshilio, potrenujesz z pomocnikami. Zaczęły obowiązywać cię normalne zasady. Chyba że Drągowskiego. Nie no dobra. Niech trenują. Ciężka sprawa z tymi treningami teraz. Za mało slotów. I jeden mecz będzie dzisiaj, jak coś. Zagramy sobie jeden mecz. Pierwszy mecz ligowy sobie zagramy. Oferta transferowa. Bor. O tak, jego chcieliśmy sprzedać. Obojętnie za jaką kwotę, niech odejdzie, niech sobie pogra, bo u nas się tylko marnuje. Nie wiadomo, czy tam pogra, ale mam taką nadzieję, że tam pogra. No, są raporty, ale zaraz, najpierw zawodnik sprzedany. Belgia, raport, nie. Oferta transferowa za Klasena, nie. Sorry, Klasen jeszcze się przyda. Często ratował nam dupę. Da Simon. Simon 72 overall. Kabasle 69 i to był tutaj Andre Silva się nazywał. Tu jest. Andre Silva. On mógłby być dobrym zastępcą dla Milika. Jakby tylko tak spróbować wypożyczyć z tego Porto. Nie mamy hajsu. Na jeden rok. Wyszła opłata. Dajmy te 15 milionów. Aha, no nie. No to musimy zmienić nasz budżet niestety. Gość za dużo zarabia. O, transfery. Tak by to wyglądało. Dobra. Andre Silva. Napastników rezerwowych wypożyczamy, dlatego że no nie wiadomo, jak się przyjmą i żeby się nie marnowali, wiecie, o co chodzi, nie? 15. Ustalmy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co na to Porto? Czy on tam gra? Raczej wątpię. Myślę, że mają lepszych napastników, chociaż kto wie. Kto wie. Dobra, pocimy jeszcze raz ten sam trening.
Bardzo ładnie się rozwijają chłopcy. Drągowski niedługo osiągnie overall 76. Lecimy dalej. Krótkie wypożyczenie, tak, bo on i tak rzadko gra, a przydałoby się, żeby trochę pograł i się rozwinął. Okej. Helik, nie odejdziesz nigdzie. Ty u nas będziesz grał. Kiedyś. Na pewno. Jest o kapustce raport. 67 ma overall. A jakby go tak wypożyczyć, spróbować z nim. Na rok. Przyszła opłata nieustalona. Spróbujemy tak. Z kapustką. Czemu nie? Decyzja dotycząca... Okej, mamy to. Trochę kasy pójdzie na to, ale mamy wypożyczonego rezerwowego napastnika. Bardzo dobrze. Młody. Może nawet go wykupimy kiedyś. Okej. Bazur chce gadać o wynagrodzeniu. Okej, Bazur. Żaden problem. Zasłużyłeś, mi się wydaje. A komu się kończy kontrakt? Tak, trochę im się kończą te kontrakty. Dobra, niedługo się tym zajmiemy. Ale najpierw Bazurem. Jeden rok. O cholera, Bazur. Dużo, dużo chcesz zarabiać. Zobaczymy, czy klub będzie na to stać. Mamy już mecz. No dobra. Zaczynamy, nie? Chyba. Nie ma co przedłużać. Pierwszy mecz, przeciwnik dość trudny. Taki hit na otwarcie jakby. Dobra, kogoś tu mamy. A właśnie, przybył Silva. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Ciężko. Ale dobra, miejsce się jakoś tam dla niego znalazło. Ledwo, ledwo. O. Okej. Mam nadzieję, że ten rezerwowy napastnik nie będzie zbyt często potrzebny, że Milik będzie grał jak najwięcej, żadnych kontuzji nie będzie, ale warto być ubezpieczonym. Zaczynamy ten mecz. Na wyjeździe gramy. Dobrze, z Klassen wybiega Milik. Klassen obity bardzo. Mam nadzieję, że nic mu nie jest. Klassen, wstań. Dobrze. Te podania do Klasena no, nie wychodzą. Nie wiem, czy on się tak źle ustawia, że dostaje te podania w takich tragicznych momentach i takie dziwne są, czy no nie wiem, o co chodzi, ale no cóż, może wkrótce się to poprawi. Podanie do Milika. Aj, za mocno, ale mamy piłkę. O nie, szansa dla przeciwników będzie. Nie, nie ma karnego, dobrze, uff, będzie rzut rożny jeszcze. No tak ta gra się toczy z bramki pod bramkę, ale strzałów jest nie za wiele, a celnych jeszcze mniej. Uuu, coś nie wyszło bramkarzowi, tam chyba ktoś go popchnął. Ruszamy z akcją do przodu, jest Fischer, ale no cóż, nie ma za bardzo komu podać już powoli. A i wybiega akcja Ajaxu, trochę słabo to teraz wyszło. Jest Milik, podanie właśnie do niego. Nie zgrali się chłopcy niestety. Rzut wolny.
Dobra, niby była ta aktualizacja, że teraz mają lepiej się wystawić na pozycję. No czy lepiej się na pozycję wystawiają? Może minimalnie tak, o tym już trochę mówiłem, ale teraz więcej pograłem, mogę bardziej to opisać. Mam też... nie wpadnie, nie? Chociaż może... Aj, prosto w środek bramki, niestety. Dobra, ale mam... Zaraz koniec pierwszej połowy. Mam też takie wrażenie, że oni po prostu teraz biegną tak na chama do przodu, żeby wystawić się za tą linię obrony, że po prostu nie patrzą, gdzie jest piłka i często się z nią po prostu mijają. A teraz Arek Milik z lewej nogi i nic z tego, dobitka, nie, bramkarz, no niestety on może wyciągnąć ręce. Koniec pierwszej połowy. 0-0. No cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może nie powinienem grać na ofensywnym. Może teraz tak to działa. Nie wiem, ale dobra, próbujemy dalej. Druga połowa, bez żadnych zmian na razie. O, strzał z główki praktycznie na pustą bramkę. Jak to się stało, że bramkarz tym razem nie wyszedł? Zawsze wychodził za taki piłek, a teraz nie. Teraz minął się obrońca z tą piłką. I tutaj całkowicie niekryty ten zawodnik. No cóż. Nie, nie doskoczył niestety bramkarz. Gdzie był bramkarz w tej sytuacji? On no patrzył się, jak piłka wpada, no niestety. Dobra, ale to jest dopiero 55 minuta. I też zauważyłem, że przegrywamy praktycznie każdy pojedynek siłowy. No cóż, chyba czas kupić Akinfenwę, nie? O, Klasen, dobrze, Klasen! Klasen! Ajajaj! Nie wyszło. Mało miejsca miała strzała, Tielemans z rzutu rożnego do środka. Może my też po rożnym coś strzelimy, no nie. Tu było krycie. Martin do Milika. Milik, nic z tego. Przewrócony, mam nadzieję, że to nic poważnego, Milik. Strzał gola nie ma, dobij to, no nie. Ale Loftus jest wysoki, widzicie? Strzał! Oj, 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 jak to poszło idealnie tam. No cóż, już widziałem tą piłkę w siatce po tym strzale. Trochę źle trafił. Aj. Tak, podawajcie sobie w trójkąciku. Milik! Milik, król strzelców poprzedniego sezonu. No cóż, to miała być kara za tą grę na czas. Nie możemy nic dobrze trafić. Dośrodkowanie, strzał z główki, gol 1-1. W 89 minucie. A ci dalej grają swoje na czas. Piłka przejęta, w ostatniej chwili ruszamy. Ruszył Martin, nie ma spalonego, prawda? Nie ma. Powiedzcie, że nie ma dośrodkowania na Milika, no nie. Zawsze gdzieś w ostatniej chwili tą nogę dostawiam. Dobra. Ważny rzut rożny, lecimy na Loftusa, bo on jest wysoki. Loftus raz jeszcze trochę przeleciało. Będziemy mieli jeszcze tą piłkę. Fischer dogra w pole karne. Oczywiście zablokują. Dośrodkowanie, nic. Rzut karny? Proszę. Rzut wolny, no.
Szukam kogoś prawonożnego, bo wolałbym prawonożnym z tej pozycji uderzyć, ale no nikogo takiego nie mam. Ktoś inny musiałby potrenować wolne w końcu niż Milik, ale Milik trafia! 2-1! 2-1! W 92 minucie prawdopodobnie. W ostatnich sekundach wychodzimy na prowadzenie i ten mecz chyba wygrywamy. No nie? Zaraz się skończy. Sędzia, gwizdek. Dokładnie, mamy to. Mamy zwycięstwo na otwarcie sezonu. Co prawda bardzo fartowne trochę, ale oni też tą bramkę mieli fartowną, błąd naszej obrony, bramkarza. My wywalczyliśmy to ciężko. Dobra, mamy to. Mamy pierwsze 3 punkty w lidze. Milik zawodnikiem meczu. Bardzo dobrze, dobrze zaczynamy. Teraz tylko, żeby dalej grać dobrze i dobrze skończyć. Idziemy po mistrzostwo. Dobra, biuro. Co my tu mamy? Jestem rozczarowany brakiem gry. Aha, okej. Dobra, mamy kolejne treningi. Propozycja wypożyczenia odrzucona. Zostanie wypożyczony. A może jeszcze raz spróbujemy. Poczekajcie, kapustka. Dlatego, że może jak im zaproponujemy przyszłą opłatę. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby im proponować przyszłą opłatę. W wysokości 2 milionów chociaż. Ale no dobra, skoro chcecie kapustkę, to też była częsta propozycja. No to próbujemy go w jakiś sposób ściągnąć. Dobra, treningi niech sobie lecą. No, Helix się rozwija, bardzo mnie to cieszy i ten, może S, Sand, San, Just, Sand, jak to jest po holendersku. Jak to się wymawia? Możecie mi napisać, bo nie mam pojęcia. Dobra, to jest trochę łatwiejszy mecz. Mamy to. Mamy... Nie, czekajcie, co? A, chcą go ten, od razu żeby kupić. No to nie, no to sorry, nie kupimy go. Dobra, mecz. Oni też wygrali swój pierwszy mecz. Czy to przesymulujemy? Możemy spróbować. Jedziemy z symulacją tego meczu. Oby się udało. Rozpoczęli. Da, szybciej. 4-0, pięknie. Fischer, Tielemans, Riedewald i Van Rijn trafili. Ajax wygrywa swój drugi mecz. I teraz czas na eliminację do Ligi Mistrzów, ale to już w kolejnym odcinku. Teraz już się zbliżam do końca. I jeszcze Drągowski na sam koniec się rozwija do 76. Bardzo, bardzo pięknie. No i okej. Lecimy do dnia meczu. Zerknijmy jeszcze, jakie wiadomości mam. Oferta transferowa za Veltmana. Piszcie co do niego. Piszcie. A to było tyle. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.